Od razu wiadomo, że się DPF wypala. Spalanie jest luks chwilowe. Podwyższone obroty i uniesiona turbinka. Ciśnienie na turbinie. I specyficzny zapach w środku. A teraz już się wypalił i spalanie już w normie. Kiedy DPF się wypali, obroty wracają na swoje prawidłowe miejsce i ciśnienie wychylenia i ciśnienie na turbince już z powrotem wróciło do zera. I jak tu ruszycie, będzie wam spalanie takie jak dotychczas mieliście przed wypalaniem. Teraz jedziemy. O, jak widać, spalanie jest w normie. A jak się wypala, wszystko idzie maksymalnie do góry. I nie wiem, czy powiedziałem to wcześniej, mamy jeszcze w środku specyficzny swąd diesla, spalin. Ponieważ podczas wypalania jest podwyższony wtrysk paliwa, aby wszystko się tam wypaliło w naszym DPF-ie. Dobra. Trzymajcie się i pozdrawiam. Cześć!